Zapraszam serdecznie mieszkańców naszego miasta na miejskie obchody 80. rocznicy wybuchu II wojny światowej. 1 września o godzinie 4:45 rano przy pomniku pomordowanych w latach 1939-1945 ofiar zbrodni hitlerowskiej zostaną złożone kwiaty. O godzinie 5 rano zostanie odprawiona polowa msza święta w intencji bohaterów i poległych w czasie II wojny światowej. O godzinie 16:30 zapraszam serdecznie Państwa na uroczystą sesję Rady Miasta, gdzie będą przedstawione krótkie referaty okolicznościowe przez pracowników Ostrołęckiego Towarzystwa Naukowego. Po sesji Rady Miasta o godzinie 18 zapraszam Państwa na koncert Filharmonii z Łomży imienia Witolda Lutosławskiego. Dziękuję bardzo.